Szanowni Państwo, i w tym momencie pan Jakub Chrzanowski rozpoczął mecz w ramach 24. kolejki Hummel czwartej ligi Star Starachowice, Wierna Małogoszcz. Przed szansą Michał Smolarczyk. Przed szansą Dmitry Jefimienko. Przed szansą Bartosz Szydłowski. 44. minuta spotkania i bramka dla drużyny Staru Starachowice. A strzelcem gola, panie i panowie, Michał! Michał Smolarczyk, Star Starachowice, Wierna Małogoszcz, 1-0.
Szanowni Państwo, i w tym momencie sędzia dzisiejszych zawodów, pan Jakub Chrzanowski, zakończył pierwszą połowę spotkania po 45 minutach. Star Starachowice, Wierna Małogoszcz, wynik 1-0. Bliski szczęścia Szymon Hajduk. 84. minuta i druga bramka dla drużyny Staru, a strzelcem gola Przemysław! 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 Star Starachowice, Wierna Małogoszcz 2-0.
Ten mecz no, nie był jakimś wielkim widowiskiem, dużo takich przerywanej gry, dużo niedokładnych podań. No, musimy poprawić tą jakość grania, bo uważam, że troszeczkę ładniej i skuteczniej musimy grać w piłkę nożną. No ale no cóż, nie ma zwycięzców się nie sądzi i trudno tutaj jakieś mieć żale czy zastrzeżenia. No, wygraliśmy mecz i z tego trzeba się cieszyć. Dopisujemy kolejne 3 punkty, zbliżamy się już dużymi krokami do awansu. Mam nadzieję, że następne mecze zagramy lepsze. Na pewno poświęcimy dużo w tym tygodniu czasu na regenerację, bo zawodnicy są po wyczerpującym maratonie rozgrywania meczów. Jakiś taki może takim kamyczkiem do ogródka jest to, że jedziemy do Kazimierzy w osłabieniu, bo dzisiaj czwartą żółtą kartkę dostał Puton i Jagiełło. Na kontuzję też narzeka Nowocień. Mam szeroką kadrę i myślę, że nie powinno być to problemem, żeby w Kazimierzy zdobyć kolejne 3 punkty i Skupimy się już na meczu pucharowym w środę. Jeszcze rywala nie znamy, ale poznamy go w przyszłym tygodniu, także jest to dla nas bardzo ważny mecz środowy. Oczywiście do Kazimierzy też jedziemy po 3 punkty. Chcę dać szansę tym młodym zawodnikom, żeby też mogli zaprezentować się, bo też zdaję sobie sprawę, że jest to dla mnie taki sprawdzian, taki poligon doświadczalny przed występami zawodników w trzeciej lidze.